Witaj w przewodniku po Canonie R osiem. Pokażę dzisiaj, jak go skonfigurować do pracy reportażowej, ale również do zastosowań prywatnych. Przechodzimy do menu. Tutaj jakość obrazu i tu mamy do wyboru albo same J P G, wtedy jest ta kreseczka u góry, R A W lub C R A W. Jak widać u góry po prawej stronie zmienia się ilość. W R A W-ach jesteśmy w stanie zapisać około dwa tysiące osiemset zdjęć, a w C R A W-ach pięć tysięcy zdjęć, więc różnica jest spora. Ja ogólnie korzystam z C R A W-ów nawet do y, pracy zawodowej, y, ponieważ one zajmują dużo mniej miejsca, łatwiej się je obrabia, chociaż mają troszkę mniej informacji, więc jeśli dużo wyciągamy z cieni czy świateł, to polecam rawy, w innym przypadku C R A W sprawdzą się dobrze. No i tutaj dodatkowo mamy możliwość ustawienia też J P G, jeśli ta kreseczka tu będzie na czerwono pod, yy, podświetlona, to znaczy, że robimy same rawy. Ja polecam RAW plus J P G, przynajmniej tej troszkę słabszej kompresji, yy, z tego powodu, że yy, J P G łatwiej odzyskać. Tutaj nie wyłączam, tutaj bez zmian, tu zostawiamy full matrycę pełną, yy, tutaj bez zmian. Nastawy czułości. Ja korzystam z auto I S O ze względu na to, że fotografuję na priorytecie przysłony, czyli do zadanej przysłony aparat dobiera mi czas, no i w tym przypadku też I S O. Jedyne co zmieniłem, bo standardowo jest na automatycznym, zmieniłem na jedną dwieście pięćdziesiątą sekundy, bo zauważyłem, że sprawdza się to u mnie najlepiej i prawie w ogóle nie mam zdjęć poruszonych. Tutaj bez zmian, bez zmian, tu autooptymalizator to w przypadku J P G ma znaczenie, więc mam ustawiony, tu bez zmian, fotografowanie bez migotania. Ta funkcja to jest antyflicker tak zwany, to powoduje, że nawet w trybie manualnym mogą nam się zdarzyć zdjęcia, które będą lekko niedoświetlone lub jakby ciemniejsze lub jaśniejsze. I to powoduje migotanie L E D ów, świetlówek, więc żeby to wyeliminować, można tą funkcję włączyć. Jedyny minus tego jest taki, że jak ta funkcja jest włączona, to nie możemy używać cichej migawki, czyli tej elektronicznej. I dodatkowo też może troszkę spowalniać aparat, więc ogólnie w sztucznym oświetleniu polecam z tego korzystać, ale są sytuacje, gdzie trzeba to wyłączyć. Sterowanie zewnętrznymi lampami błyskowymi, tryb pomiaru, ja używam wielosegmentowy, więc tutaj bez zmian. Balans bieli, zazwyczaj korzystam z automatycznego, ewentualnie w zależności od oświetlenia, jeśli światło dzienne to słoneczko lub chmurkę, ewentualnie w pochmurny bardzo dzień, no to wtedy używam domku. I dodatkowo tym przyciskiem możemy zmienić sobie balans bieli z takiego ciepłego na chłodny, że wtedy tutaj aparat stara się dobierać tak oświetlenie, żeby było, dążyło do tej perfekcyjnej bieli. Ja korzystam z tego, chociaż czasem mi się zdarza, że jednak też przełączę na ten tryb biały. I dodatkowo tutaj ustawiłem sobie A jeden M dwa, to jest taka dodatkowa korekta, która pozwala te kolory mieć jeszcze precyzyjniejsze właśnie w balansie bieli. Oczywiście przestrzeń barwna S R G B, styl obrazów, ja tutaj korzystam ze standardu. Dodatkowo jedna rzecz, którą zmieniłem, no to jest kontrast na plus jeden, nasycenie i ton koloru. Uważam, że te kolorki są dużo fajniejsze i ten J P E G prosto z aparatu już naprawdę jest rewelacyjny. Przejdźmy jeszcze na chwilę do edycji. Tutaj mamy pliki akurat z Canona R sześć, ale naprawdę bawiłem się plikami z R sześć Mark dwa i z Canona R osiem.
One są naprawdę bardzo zbliżone, jeśli chodzi o kolorystykę. Teraz też często pracuję na Canonie R trzy i naprawdę tutaj, jeśli chodzi o Canona, no to naprawdę trzymają poziom, jeśli chodzi o kolory między modelami, więc nie ma tutaj jakiejś dużej różnicy. Ponieważ sporo osób chce sobie przyspieszyć edycję. Ja często mówię, jest tak, że jak już podczas fotografowania ustawimy sobie poprawny balans bieli i ekspozycję, no to potem nam jednak ta edycja idzie dużo, dużo szybciej, szczególnie jak mamy sesję w podobnych warunkach, ewentualnie często jak jest na przykład reportaż, no to wtedy musimy często kombinować, więc w przypadku, kiedy ten balans bieli mamy w miarę poprawny, to edycja idzie szybko. I tu pokażę, jak wykorzystać moje presety. Tak naprawdę jest jeden główny preset, jeśli chodzi o kolorystykę, więc tutaj klikam na kolor i on w tym momencie, jeśli dla kogoś jest za mocny, możemy spokojnie tutaj sobie w ustawieniach troszkę zmniejszyć, na przykład na dziewięćdziesiąt procent. Oczywiście kolory mogą być za ciepłe, wtedy to był taki dzień troszkę pochmurny, więc tutaj różnie było, jeśli chodzi o światło, więc dosyć tak, jak widać, to słonko Asia miała za plecami, więc gdzieś tam troszkę uciekało. No i tak naprawdę zdjęcie już jest, można powiedzieć, gotowe po jednym kliknięciu, więc różnica przed i po jest ogromna. Dodatkowo możemy zastosować korektę A I. W tym momencie klikam sobie retusz A I i Lightroom nakłada tutaj różne filtry. Jak widać, wyostrzenie obiektu, ulepszenie odzieży, wybielenie zębu już z odpowiednimi ustawieniami. Czyli tak naprawdę, oczywiście tu może się wydawać, że te różnice nie są znaczne, ale tak naprawdę większość retuszu musielibyśmy zrobić na przykład w Photoshopie. Więc jest to niesamowite ułatwienie. Dodatkowo możemy na przykład rozjaśnić same włosy, rozjaśnić usta, jeśli jest taka potrzeba, czy rozjaśnić całą postać, ewentualnie na przykład przyciemnić tło, jeśli chcemy. Więc też klikamy przyciemnij tło i tak naprawdę w tym momencie tło zostało o odpowiednie parametry przyciemnione. Dzięki temu nie musimy tego ręcznie robić za każdym razem, jak coś klikamy. Oczywiście też jest tutaj takie ulepszenie portret i zdjęcie. To powoduje, że automatycznie zdjęcie i wszystko już jest ulepszone, więc w zależności co potrzebujemy. No i zobaczmy jeszcze z jedno zdjęcie. Tutaj też Asia już w innej kreacji. Kliknijmy na również kolor. W tym momencie zdjęcie jest troszkę za jasne, więc jedynie ekspozycję bym tutaj zmienił. No i dodatkowo też wydaje mi się, że jest troszkę za ciepłe, może też troszkę wpada w zieleń. Tak jak mówię, tutaj warunki oświetleniowe nie były najlepsze, fajnie by było użyć blendę. Niestety blenda została w samochodzie, ale i tak udało nam się tutaj fajną sesję zrobić. No i w tym przypadku możemy spróbować ulepsz portret i zdjęcie A I. W tym przypadku może się zdarzyć, że osoba będzie troszkę za jasna, ale jest to specjalnie tak zrobione, bo często jest tak, że dużo osób nie doświetla zdjęcie, więc w tym przypadku możemy sobie zrobić coś takiego i gdzie mamy rozjaśnić całą postać, po prostu przyciemnić tutaj samą postać w tym przypadku. Więc tutaj jest zdjęcie przed i po. Jak widać, różnica jest dramatyczna. Chodzi o to, żeby nasza modelka przykuwała uwagę, a tak zdjęcie było dosyć płaskie. I też nie ma się czego bać, jeśli chodzi o szczególnie też, że w błysku. To jest akurat zdjęcie zrobione z lampą błyskową w softboxie. Zwykła lampa to akurat Reporter dwieście i też kliknijmy kolor. Przyciemnijmy troszkę, może jest troszkę za ciepłe minimalnie. W ten sposób. Myślę, że tu poza tym jest super i też bym wybrał portret.
Retusz A I, więc dzięki temu automatycznie nam tutaj wyretuszuje. Jeszcze możemy troszkę nawet przyciemnić i możemy też z ciekawości jeszcze jednak przyciemnić troszkę tło. Jakbyśmy mieli niebo niebieskie, na przykład można wtedy sobie przyciemnić samo niebo, też dodatkowo można nasycić niebo, rozmyć tło bardziej, cieplejsze niebo i tak dalej. Więc jak widać, ono jest dosyć takie może aż za mocne. W tym momencie według mnie jest tutaj super. I jak widać, ten retusz naprawdę robi robotę. Niby drobnostka, oczywiście tutaj z tłem od razu, ale retusz naprawdę tutaj już nie wymaga dodatkowego oprogramowania i to jest rewelacyjne. Zobaczymy jeszcze jedno zdjęcie. Tutaj mamy przy świetle naturalnym, to akurat trzydziestką piątką troszkę tutaj minimalnie mogło rozświetlać. Oczywiście też są, jeśli ktoś potrzebuje, czarno-białe presety o różnej tutaj, o różnej charakterystyce, więc kliknijmy na kolor. Tak naprawdę może troszkę bym rozjaśnił, troszkę za ciepłe minimalnie akurat tutaj mi się wydają, więc troszkę możemy jeszcze w ten sposób. No i bym oczywiście zrobił portret retusz A I. To akurat uwielbiam robić, bo można sobie to też zautomatyzować, jeśli często z tego korzystamy, można to zapisać jako na przykład jeden preset i narzucać wtedy na, na wszystko, jeśli robimy tylko na przykład sesje portretowe, ale ja lubię mieć to rozdzielone, no i też bym przyciemnił tło troszkę. Oczywiście czasem jest tak, że może gdzieś tu program mieć problem, ale tak naprawdę sobie poradził świetnie. Możemy też sobie potem osobno tak naprawdę samo tło na przykład dać balans bieli troszkę cieplejszy, ale to już od nas zależy. Też możemy, jeśli potrzeba, wybielić zęby, dodatkowo rozjaśnić włosy i tak dalej, więc naprawdę działa to pod tym kątem bardzo fajnie. Tutaj w tym momencie, bo na początku jest tak, że Lightroom wczytuje zdjęcie J P G a, mini, takiego małego J P G a, który jest wczytany, no ale potem już nam zeruje wszystkie ustawienia, widać, wszystko jest wyzerowane, więc w tym momencie klikam na swój preset color. I tak naprawdę jeśli dla kogoś jest za mocny, można tu spokojnie sobie jakby jego krycie zmienić, ale w tym przypadku ja lubię kontrast i nasycenie, jedynie co to może jest troszkę za ciepłe, w tym przypadku wydaje mi się, że jest fajnie teraz wypośrodkowane i też bym kliknął portret retusz A I, bo przy portretach uwielbiam to robić, nawet przy zdjęciach jakichś ślubnych. No i dodatkowo przyciemniłbym troszkę tło i w tym momencie zdjęcie jest super. Jeśli jest dla kogoś za ciemne tło, możemy to w tym przypadku na przykład sobie wejść tutaj w maski i rozjaśnić, więc naprawdę y, warto spróbować. Jak coś w opisie są linki do moich presetów i naprawdę przyspiesza to niesamowicie pracę. A teraz wracajmy do y, konfiguracji aparatu. Tutaj bez zmian. Korekcja aberracji to standardowe ustawienia, redukcja zakłóceń na off, redukcja wysokich czułości, tu mam ustawioną na standardową, tutaj bez zmian, tu również. Wyzwalanie migawki, ja lubię mieć tu szybszą serię ze względu na to, że wolę jakiś moment złapać niż niestety go przegapić. Interwałometr służy do, na przykład jak chcecie użyć samo, samo, samowyzwalacza, w tym przypadku ustawiamy interwałometr. Mamy możliwość ustawienia, co ile ma być robione zdjęcie, ile zdjęć, więc jak na przykład to sobie postawimy na statywie, no to możemy się cofnąć i dzięki temu będziemy mieć dziesięć zdjęć i nie musimy za każdym razem podchodzić i wyzwalać samowyzwalacza. Funkcja cichej migawki to jest, że wyłączają się wszystkie dźwięki aparatu, również migawka włącza się elektroniczna, ale wtedy też lampa błyskowa przestanie być aktywna, jeśli mamy jakąś założoną. Tryb migawki, tutaj akurat nie ma typowej mechanicznej, jest tylko elektroniczna pierwsza zasłonka lub całkiem elektroniczna.
Standardowo korzysta się z tej, elektronicznej też można używać, tylko minusem jej jest to, że jeśli ruszymy aparatem, no to zdjęcie może być lekko zwichrowane, więc trzeba pamiętać, że jak fotografujemy w trybie elektronicznej migawki, nie możemy aparatem zbyt mocno ruszać i dodatkowo jeśli będziemy w sztucznym oświetleniu, może powodować tak zwany banding, czyli mogą być takie czarne paski widoczne na zdjęciu, ciężko je bardzo usunąć, prawie w ogóle się ich nie da usunąć. Stąd w przypadku oświetlenia sztucznego jedyne obejście to jest zastosowanie czasu jedna setna sekundy. W innym przypadku, jeśli użyjemy krótszego lub dłuższego, będą te pasy widoczne, więc albo przełączamy na tą, ewentualnie ustawiamy jedną setną sekundy. Zwolnienie migawki bez karty, tu polecam tą opcję jako off, z tego powodu, żeby bez karty nie dało się robić zdjęć, żeby nie zapomnieć nawet fotografując jakąś imprezę prywatną. Stabilizator, tutaj akurat jest tylko możliwość cyfrowej przy filmowaniu, chyba że mamy odpowiedni obiektyw, bo R osiem nie ma wbudowanej stabilizacji. Dostosowanie szybkich nastaw to jest tutaj przycisk tak zwany Q. Ja akurat mam tutaj go pod tym przyciskiem. Najważniejsze funkcje, z których korzystamy, możemy sobie dostosować. Ja lubię te standardowe, więc tu nie zmieniam. Migawka dotykowa to mam wyłączone. Prze-, przegląd obrazu też mam wyłączone. Nie chcę, żeby za każdym zrobieniem zdjęcia wyświetlał mi się tutaj, e, wyświetlało mi się tutaj zdjęcie. Tutaj bez zmian. Timer pomiarowy to jest standardowo osiem sekund. Symulacja wyświetlania. Ja lubię samą ekspozycję, ponieważ jeśli ustawimy przysłonę na przykład jedenaście, to aparat będzie miał problemy na przykład z ostrzeniem, więc w przypadku ekspozycji tu widzimy tylko ekspozycję, balans bieli, te y, podstawowe ustawienia. Wyświetlanie informacji, tu polecam jedynie sobie uruchomić siatkę trzy na trzy, to jest metoda trójpodziału, ułatwia kadrowanie, histogram, jasność i ewentualnie mały, ze względu na to, że potem na wyświetlaczu tutaj możemy widzieć ten histogram u góry, u góry po prawej stronie, nie zasłania całego ekranu. Tutaj bez zmian, tu również. Wielkość nagrywania filmu ja polecam, polecam cztery K pięćdziesiąt klatek, bo R osiem jest do tego stworzony. Nagrywanie dźwięku auto, chyba że używamy mikrofonów zewnętrznych, no to wtedy można ustawić manualnie. Tutaj już nic nie zmieniałem. Jeśli chodzi o autofokus, tu ustawiamy serwo, obszar ustawiamy punktowy, serwo A F z śledzeniem całego obrazu tu dajemy na on. Dodatkowo obiekt do wykrycia, ja fotografuję ludzi, więc ustawiam ludzi, żeby aparat nie musiał się nad tym zastanawiać. Detekcja oczu automatycznie, przełączanie śledzenia na zero, tryb ostrości oczywiście autofokus. I tu używam trybu drugiego, bo zauważyłem, że u mnie sprawdza się to najlepiej. Priorytet wyzwalania tutaj ustawiamy, jeśli chcemy mieć zawsze super ostre zdjęcia, to ustawiamy na ostrość. Podgląd A F to wyłączone, szukanie ostrości po utracie tu mam jako on. W przypadku oświetlenia wspomagającego dodatkowej diody to dajemy na off. To nie jest potrzebne, bo to tylko zdradza naszą pozycję, że fotografujemy. Nastawy tutaj on, nie ograniczałem nic. Tutaj punkt powiązany, możemy dać tą opcję trzecią. Dzięki temu, czy aparat trzymamy w poziomie, czy w pionie, ten punkt będzie nam w odpowiednie miejsce przeskakiwał. To jest super opcja. Tutaj bez zmian, tutaj również.
I tu jedynie co zmieniałem to ręczne, że przy ręcznym ustawianiu ostrości włącza się takie powiększenie. Tu jeśli chodzi o menu przeglądania, żadnej zmiany nie wprowadzałem, tu również, tu jedyna rzecz, przy łączności wprowadziłem, że tryb samolotowy jako włączony, dzięki temu Wi-Fi i Bluetooth jest w tym momencie nieaktywne, dzięki temu oszczędzam troszkę baterię, bo tu baterie w R osiem są dosyć małe, więc każda tutaj oszczędność się przyda. Dodatkowo numeracja plików tu bez zmian, autoobracanie, jedyna rzecz, którą zmieniłem, to żeby mi na ekranie nie obracało, bo ja chcę, żeby zdjęcie pionowe było tej samej wielkości co poziome. To ustawiamy tą drugą opcję, bo dzięki temu aparat będzie zapisywał położenie aparatu, dzięki czemu w komputerze te zdjęcia pionowe będą się wyświetlały w pionie. Tutaj dodatkowo dodałem informację o obróceniu, czyli jeśli trzymamy aparat do góry nogami czy coś, to program do edycji będzie o tym wiedział. Oczywiście godzinę ustawiamy, język. Standardowo w Polsce to jest P A L, więc to zostawiam. Rozmiar tekstu mam jako mały. Przewodnik trybów to polega na tym, że jeśli jest włączony, no to jeśli ja tu zmieniam jakieś tryby, wyświetla się taki samouczek. I ja go nie potrzebuję, ja uważam, że on tylko spowalnia fotografowanie, więc w tym momencie wyłączyłem. Przewodnik funkcji też mam wyłączony, też tego nie potrzebuję. Sygnał bip wyłączyłem, ponieważ nie lubię tego potwierdzania ostrości, to tylko zdradza nasze położenie. Tutaj bez zmian. Wyświetlanie tu, ekran mam jako auto jeden. Jasność ekranu i wizjera na czwórce. Tutaj w tym momencie nie korygowałem, ale jeśli byśmy stwierdzili, że balans bieli gdzieś jest nie tak naszego wyświetlacza w stosunku do tego, co widzimy potem na komputerze, gdzie mamy skalibrowany monitor, to warto skorygować. Sterowanie dotykowe tu ustawiłem standardowe, dzięki temu możemy, przykładając aparat do oka, jesteśmy w stanie palcem ustawiać sobie precyzyjnie też punkty ostrości. Blokada kilku funkcji. Tu nie korzystam. Czyszczenie mam ustawione jako autoczyszczenie przy wyłączeniu. Uważam, że to jest naj, najlepsze zastosowanie. Resetowanie funkcji, własny tryb. Jeśli skonfigurujemy aparat i chcemy mieć kilka różnych trybów tutaj u góry na pokrętle, to możemy tutaj wejść w własny tryb i ustawić rejestrowanie. I możemy zarejestrować dwa takie tryby własne, więc ja na przykład jeden tryb to mam z migawką cichą, a drugi tryb to mam całkowicie tryb manualny. Więc ja mam z tych, tych dwóch funkcji najczęściej korzystam i u mnie sprawdza się to najlepiej. Dane akumulatora, informacje o prawach autorskich warto ustawić, dzięki temu w zdjęciach będzie informacja, że to my stworzyliśmy te zdjęcia. Oprogramowanie tu w tym przypadku jest najnowsze. Jeśli by było nowsze, to dajemy OK, tu jeszcze raz OK i aparat przechodzi tutaj w tryb aktualizacji. Jedynie co to na karcie trzeba na kartę skopiować nowe oprogramowanie i aparat musi być w pełni naładowany. Jeśli chodzi o ustawienia, tutaj bez zmian, tutaj również. Ważne jest, jeśli chodzi o ustawienia przycisków, I ja tutaj, co zmieniłem, to przycisk A F on. Tutaj ustawiłem taki przycisk pomiar i A F start. Dzięki temu, jak wejdę w info, tu mogę przywołać ustawienia, na których mi zależy. I tu mam początek ustawiony podobnie tak jak tam, tylko dodatkowo jako serwo śledzenie mam off, obiekt do wykrycia wyłączony i detekcja oczu wyłączona. Dzięki temu, kiedy na przykład aparat ma problem w standardowym trybie znalezienia postaci, no to przytrzymując przycisk A F on, on działa jak pojedynczy punkt. I to jest fajna sprawa, naprawdę polecam, to jest taki przycisk, ja to mówię, awaryjny. Menu ustawiłem sobie pod gwiazdką ze względu na to, że fajnie by było mieć tutaj, tylko chodzi o to, że ponieważ tu nie mamy dodatkowego joysticka, jak na przykład w R sześć Mark dwa, możemy tutaj wybierakiem sobie przesuwać punkt ostrości, jak widać, i dodatkowo jak dam Enter, to on ustawia się zawsze na środku. I to jest fajna sprawa, bo czasem jak na przykład nam się gdzieś schowa i nie jesteśmy go pewni, gdzie tam go, tak jak tutaj na przykład, to dajemy tak i wraca nam na środek. Więc to jest super opcja, polecam to ustawić. I Q menu, czyli te, te, takie quick menu mam tutaj przypisane. Uważam, że to się sprawdza najlepiej. No i tutaj właśnie ten set to mam ustawione jako ustaw punkt w środku. Więc te ustawienia, no i ja mam jeszcze dodatkowo przestawione, ponieważ ja lubię mieć u góry tutaj pokrętło od yy, przysłony, a na dole od czasu, a w, yy, w przypadku, jeśli korzystam z trybów półautomatycznych, to to górne yy, kółeczko działa jako korekta ekspozycji, więc ja w ten sposób działam, ale oczywiście Ty możesz mieć inaczej ustawione. No i tutaj kompresja dźwięku to mam na off i zwolnij migawkę bez obiektywu, mam to aktywne, bo jeśli chciałbym użyć obiektywów manualnych albo jakichś pierścieni, to w tym przypadku mam możliwość użycia właśnie tych obiektywów manualnych, bo inaczej aparat nie pozwoli nam wyzwolić zdjęcia. No i dodatkowo stworzyłem własne menu, tworzymy je tutaj przez tą opcję dodaj kartę menu. Możemy takich kart dodać kilka. No i w tym przypadku, jeśli już mamy taką kartę dodaną, jak ja tutaj, to na sam dół przechodzimy konfiguruj, wybierz opcję i dodajemy jakąś opcję z menu. Ja tutaj dodałem kilka własnych. W pierwszej mam jasność, jakość obrazu, tu mam, bo jakbym chciał zmienić na same J P G na przykład, nastawy czułości, bo czasem zmienia minimalny czas naświetlania, więc to mam pod ręką. Fotografowanie bez migotania, czyli antyflicker, czasem go uruchamiam, czasem jednak jest wyłączony. Sterowanie zewnętrznymi lampami, jak mam lampę założoną, to lubię gdzieś tam w tych ustawieniach czasem coś pozmieniać. Balans bieli, styl obrazów, jeśli byśmy chcieli na przykład zmienić na czarno-biały. Interwałometr, bo tak jak mówiłem, korzystam z niego zamiast samowyzwalacza, więc fajnie się sprawdza. Tryb migawki, czasem zmieniam na elektroniczną, jeśli całkowicie chcę być cichy, ale w tym momencie trzeba pamiętać o tych jego ograniczeniach. Tryb stabilizacji, tu w przypadku, kiedy mamy obiektyw, ale też jakbyśmy chcieli jednak nie mieć włączonej, szczególnie jak na przykład na statywie filmujemy, no to warto o tym wiedzieć. Wielkość nagrywania filmu, tryb samolotowy, jak zgrywam na telefon, to potrzebuję tą opcję zmienić, dlatego mam tutaj pod ręką. Datę, jeśli pracujemy na dwa aparaty, warto przed każdym zleceniem synchronizować zegarki co do sekundy, dzięki temu ułatwi to proces potem sortowania. Nastaw zakresu czasu to jest w przypadku, kiedy korzystamy z fleksji programu.
F V, bo ona działa na tej zasadzie, że możemy w każdej chwili zmieniać czy to przysłonę, czy to czas, czy I S O. Minusem tego jest to, że nie działa tutaj to ograniczenie, które wprowadzamy tutaj, czyli ta jedna dwieście pięćdziesiąta sekundy, więc wtedy, żeby to ograniczyć, to trzeba to zrobić tutaj, tylko minusem tego jest to, że wtedy w trybie manualnym też nam to ogranicza, więc wtedy możemy stworzyć właśnie własny tryb pod tą fleksję programu, ale to jest dla osób, które rzeczywiście z tego korzystają. No i formatowanie karty, bo to przed każdym zleceniem również robię. Więc tak wygląda konfiguracja, naprawdę świetnie się z tego aparatu korzysta. W porównaniu do R osiem jest tu rzeczywiście troszkę lżejszy, mniejszy i ma pewne ograniczenia. Dla mnie minusem na pewno jest to, że brak joysticka, joysticka tutaj do ustawiania punktów A F, naprawdę jestem do tego przyzwyczajony. I też to, że jest jeden slot niestety na karty, więc dla mnie jest to duży minus. No też brak stabilizacji takiej typowej, chociaż no Canon ma te obiektywy trzydzieści pięć i dwadzieścia osiem, w którym rzeczywiście mamy stabilizację wbudowaną, więc ratuje to troszkę, no ale na przykład pięćdziesiątka czy szesnastka niestety takiej stabilizacji nie ma i to gdzieś powoduje, że mam taki lekki niedosyt, bo matryca jest świetna, bo matryca można powiedzieć, że z Canona R sześć Mark dwa, no ale niestety nie wykorzystujemy jej potencjału. No i brak migawki mechanicznej uważam też za minus, bo migawka, ta pierwsza elektroniczna kurtynka ma też swoje ograniczenia, szczególnie jak błyskamy z krótkimi czasami. Więc mając oczywiście te wady na uwadze, aparat naprawdę świetny, zdjęcia z niego uzyskujemy naprawdę super jakości, więc dla osób, które nie potrzebują drugiego slotu, czy fotografują tylko dla siebie, naprawdę będzie to świetny aparat, chociaż nie ukrywam, że w kolejnej wersji fajnie jakby Canon tutaj zrobił update, jeśli chodzi szczególnie o stabilizację matrycy. Po więcej tego typu porad zapraszam do obserwowania, subskrybowania. Wielki dzięki i daj znać w komentarzach, jeśli jeszcze coś nie zostało wyjaśnione.